Aleksander Hutyra, Sporty Walki kropka org, z nami Michał Turyński.
Witam serdecznie.
Jedyny zawodnik, który po ważeniu chudnie.
Tak, chyba ze stresu.
To jak jest stres?
Bardzo potężny, wiesz, jak na amatora, bo przedstawiali mnie wcześniej jako, wiesz, że pierwszy raz dla Fenu, a to się okazało, że jednak siedem lat temu ja rozpocząłem tutaj, zanim to jeszcze było modne, <laughs> zanim jeszcze było sławne, to wtedy ja już walczyłem, tak.
E, podobne warunki fizyczne, twój, twój rywal, to trochę cięższy jesteś. E, myślisz, że to odegra jakąś rolę?
Wiesz co, no przede wszystkim mój rywal chodzi tak na co dzień w wadze, wadze ciężkiej i wadze półciężkiej, także zmienia troszeczkę te wagi, sto kilogramów. No na pewno będzie motoryczniejszy, będzie szybszy, no ale tutaj ja postaram się mu przeciwstawić moją polską siłę, także że wejdzie to, myślę, że wyjdzie dobrze.
Będzie latające kolano?
Wiesz co, no to ciężko jest teraz zakładać, że będzie. Jeżeli się uda w akcji wypracować odpowiedni moment, no to go wykorzystam, na pewno.
Ty jako, jako jakby czołówka wagi ciężkiej w Polsce nie czujesz się troszeczkę tak e, źle z tym, że, że to jest jednak w tym e, nisko na tej karcie walk?
Wiesz co, powiem Ci szczerze, de facto rzecz biorąc, dla mnie się liczyło odbycie walki, mam pewien cel, który jestem związany tutaj, obiecałem paru osobom pewne rzeczy, więc, więc z tego się chcę wywiązać, natomiast y, walka, to jest walka, dla mnie to każda walka następna to jest doświadczenie i tutaj wydaje mi się, że rekord też Francuza świadczy o tym, że nie jest to przecinak, siedemnaście walk wygrał, pięć przegranych, więc jest aktualnym mistrzem Francji, więc wydaje mi się, że, że będzie dobra walka. Y, Tym bardziej, że to u mnie we Wrocławiu dziewiąta walka, którą toczę i wszystkie poprzednie osiem wygrałem, także dobre to rokuje.
Wszystkie jego walki oglądałeś?
Nie, praktycznie go w ogóle nie oglądałem. Ja jestem tego zdania, że warto umieć czytać walkę, niż tylko ustawiać się bezpośrednio pod akcję, bo co w momencie, kiedy mi w ostatniej chwili zmienili przeciwnika, bądź, bądź na przykład coś by się stało z moją ręką, nogą. Zawsze czytam walkę, staram się ustawiać do tego momentu, do każdego zawodnika. Wiadomo, każdy zawodnik jakieś tam błędy popełnia stałe, ale mi się wydaje, że po pierwszej rundzie trener mi krzyknie w narożniku, co mam zrobić. A mam dwóch dobrych, doświadczonych trenerów, Piotra Szypulskiego i Igora Kołaczyna, którzy, którzy znają się na swojej robocie bardzo dobrze.
Jak pamiętam, jak kiedyś rozmawialiśmy, to mówiłeś, że dla ciebie też fajną opcją jest to, że możesz sobie podróżować jakby walcząc. A na ile fajną opcją jest to, że, że na miejscu walczysz?
Ja zawsze wolałem walczyć na terenie wroga. Jakoś tak mam, że, że łapię większą mobilizację, praktycznie rzecz biorąc wszyscy są przeciwko mnie i to mnie dodatkowo mobilizuje. Tutaj wszyscy są za mną i mam nadzieję, że to jeszcze bardziej mnie uskrzydli.
Jasne, czyli do, dobrze się składa.
Tak, tak. No, Wrocław moje miasto. Nie pochodzę z Wrocławia, ale już kilkanaście lat jestem, mieszkam, trenuję. Od dwa tysiące siódmego roku w Fighterze Wrocław Tomka Skrzypka, także, także cały czas od samego początku.
Jasne, sporo już osiągnąłeś w tym K jeden, ale jest jeszcze taki cel, który, który gdzieś tam jest do odhaczenia na tej liście?
Wiesz co, cele są. Zawsze fajne walczyć na fajnych federacjach, dużych federacjach. Przede wszystkim zwiedzenie świata to jest taki kolejny cel. No i wyzwania, tak? Te wyzwania, jeżeli będą stawiane wysoko, to tak. Jeżeli za tymi wyzwaniami pójdzie też warunki finansowe, które, które będą cieszyć oko i, i kieszeń, no to wtedy tak, jak najbardziej.
Hajs najważniejszy.
Powiem szczerze tak, ponieważ ja już praktycznie osiągnąłem wszystko. Byłem mistrzem świata, wygrałem dla Federacji Glory, yy, walczyłem praktycznie na wszystkich kontynentach, tam poza Australią, więc wydaje mi się, że, że, że w jakiś tam sposób jestem spełniony, natomiast tutaj kwestia już tylko i wyłącznie bitwy i, i dobrego, dobrej przygody.
Jasne, no to życzę powodzonka, nie zatrzymuję i, i widzimy się jutro.
Dzięki serdeczne, dziękuję wszystkim.